Cześć, cześć, witam was, ja jestem Divioner, a to jest kolejny materiał z Mount & Blade 2 Bannerlord. No i kontynuujemy tę naszą podróż na nieznane kresy. Szukamy sobie różnych fajniejszych, lepszych rzeczy, choć póki co udało mi się tylko znaleźć lepiej wyglądające rękawice. No i nic ponadto. Mamy tutaj ten Lord Achios chce Bestain złapać. Chce złapać Bestain test. To jest jakiś test, który idzie... A, obiecał nagrodę w ilości 5000 i konia. Zgodził się na to, żeby go przynieść. Dobra, w ciągu roku. To jest z Khuzaitu wasal. Zobaczmy, gdzie on się znajdował w Usek dzisiaj. Śledźmy to. Może gdzieś tam się napotoczę przy okazji, to zobaczę. Kolejni grabieżcy zechcą do nas dotrzeć, ale my na razie ich nie chcemy. No dobra. Zmierzam tutaj do kolejnego miasta, no może pójdźmy do Ortisy. Zobaczymy, jak tam się więzień Lukmar ze wzgórz uciekł z miejsca, to super. Tak tam moi klanowi. Zobaczmy klan. Oddziały. Utwórz nowy. Proszę bardzo. Bo ja u siebie w oddziale nie mam żadnego towarzysza, więc myślę, że trzeba byłoby ich ogarnąć, uzbroić i później puścić jeszcze raz na wymarsz entów. No i co my tutaj mamy? Tarcza gorsza niż ta moja. Tarcza gorsza niż ta moja, ale co my tu innego posiadamy? Ojej. No, łuki, z których nie umiem strzelać. W sumie nic tutaj nie ma. A właśnie, może jednak tego konia bym zobaczył sobie, jak konie wyglądają. Prędkość mnie interesuje, prędkość, żeby był super szybki. O, wlancki rumak to już jest taki, powiem wam, że fajnie on wygląda. Jest trochę wolniejszy, ale jest koń bojowy. Dam sobie go. Boże, to wszystko trzeba sobie zaznaczyć, żebym tego nie sprzedał niechcący. A to można sprzedać. A gdzie ten mój wlancki rumak jest? To co tam miałem, jakiś koń pustynny chyba, no.
Teraz zobaczymy, co tam sprzedałem. Gdzie jest ta strzałka? O, to jednak nie. To chciałem dać ziomkowi. Czyli tak, o, no to by się zgadzało. A może zobaczmy do kuźni. Zajrzyjmy, przetopmy coś. O, mamy trochę drewna, więc myślę, że przerobimy je na... Przecież... O kurde, no muszę odpocząć, przecież nie kułem ostatnio nic. No dobra, zobaczmy, czy teraz mogę kuć. Dobra, mogę rafinować, okej. Przetopić coś tu, o kurde, tak to są... Co to się... Już nie mogę znowu. Dobra, palicho, idziemy dalej. To tutaj, do tego miasta teraz sobie pójdźmy. O, jakiś lord może do nas dołączy. Dobra, jestem tak. Co my tu mamy? Ale kurde, słabo. O, proszę bardzo, krytyczny sukces, udało się. To już powinno pójść lżej. Ach, damn it, ale mamy jeszcze jedną szansę. O, proszę bardzo, krytyczny sukces. No i co ty byś chciał? Dam ci miecz. Co ty chcesz? 500 hajsu. Pogździło cię. No dobra, ale jest już przekupiony. Może kiedyś będę miał 100 milionów, to cię kupię. He. Czuję, że sami do mnie przyjdziecie, tylko się tutaj troszeczkę otrząsną wszyscy. Dobra, zobaczmy ten handel, co tu jest. Wartość. Cięższy, gorszy i brzydszy. Chociaż czy brzydszy? No, czy ja wiem. Czy ja wiem, a te lamelkowe? Lżejsze. A te ładniej wyglądają chyba. Chociaż też są to kompletu by były. 10 tysięcy, ile? 30 tysięcy. A to mogę kupić sobie. Dobra, to mogą być.
Zobaczymy ten klan, kurde. Tutaj mi w ogóle, nie wiem, co mi rosną, to czy nie rosną. Lenna. Co to jest? Milicja. Dobra, ona niech sobie tu zarządza tym. To są miasta, tak? Zamek ten i jeszcze zamek ten. No to mogę zarządcę dać, nie wiem, coś to zmieni. Dobra, niech zarządzają na razie. Dobra, bo tu jest ziomek, może go się uda przekonać do dołączenia do nas. Garios, mój krewny Garios, długo może on żyć. No dobra. To idziemy dalej. O, jeszcze jest ten. Zobaczymy, co ten nam powie. Sturadios. No i te imperialne zbroje powinny być na wysokim poziomie chyba. O, tam jakiś z klanu był klanowy, może dołączy. Proszę bardzo, łuki same, ale nic co by mnie interesowało. Jakiś klanowy był. Z klanu. To klanowego może jeszcze się uda namówić. Tego trzeba będzie znaleźć, gdzie on się znajdował. Gdzieś niedaleko Onnika. Gdzie oni są? Tutaj. Dobra, to żniemy tam. Ten ze strugi co tu robi? O. Tardos. Te klany wszystkie namówił. O. Kawaleria. Dobra, tutaj o, ci z kangura są. Ten gość gdzieś tutaj się umiejscowił. Nie widzę go. Dobra, handel, zobaczymy co tutaj jest.
Harpuny. O, lepsze. Czy one kosztują 270 tysięcy? Nie, już bym się wystraszył. 300 tysięcy, o kurde. Resetuj to. Jeszcze mnie nie posrało aż tak. A działy coś zrekrutujemy? Nic. No dobra, także możemy iść sobie dalej. Trzeba tam tych bandytów chyba wykosić w pobliżu, co byli, bo mi łapią tych moich. Dobra, to nic, przyjadę się. O, do Likar. O, tu jeszcze jakiś Tomund jest. Herb mi znany. Przyjaciele, tak, no to mówię, herb mi znany. Dobra, poszukamy sobie teściowej i żeby dołączyli do nas. Gdzie jest? Tutaj była. Tam kisi się tu Khuzaitów. O, jest ten. Dobra, Ben Zial dołączyli do nas. Tych bandytów może bym jakiś przeskrobali. Tych z lasu może. Dobra, palicho. Idziemy po tą naszą tą. O, tu jeszcze ziomek jakiś jest. Może go uda się ogarnąć. Chyba jednak nie. O, jest. Kurde. Jak ledwo mnie znasz. O kurde. To jem da się przekonać. Trzeba ostrożniej.
Trzeba ostrożnie, trzeba tutaj trochę bardziej się postarać w tej kwestii. Dobra, bo ona jest tutaj dość blisko. O, dobra, teraz sobie zapiszę też Oros z klanu Dłoni jakiś jest, więc jego też można nająć za hajs. Tutaj trzeba się postarać, jednak bym chciał, żeby ona z rodziny jak jest, to żeby dołączyła do mnie. To jest 38% szans jest. A to wezmę nieskuteczne, kurde. Sukces. Ja pierdzielę, słaba tutaj ten procentowa jest. Dobra, jeszcze raz spróbujemy do poru. Za dużo już tu przysiedziała w tym. 16:36. Dobra, krytyczny sukces był. Teraz tak, żeby tego nie spieprzyć. Proszę bardzo. Teraz mam jeszcze dwie szanse, tak? Jest 5%. 16. Fuck. <laughs> Tu już 60. Dobra, jest. Teraz pytanie, co ona zechce. Support you no matter how this ends. Okej. No to świetnie, dobra, mamy ją, także już zapis. Zwiedzamy 002. Jest coś o czym... W sumie to czekaj, mam szybkie pytanie. Dobra, to nic, to ciebie nie będzie tutaj nękali. O! O! Co to jest? Powiedzi wojnie przeciwko Chanat Khuzaicki, kto to chce? Ja to sobie zapisane mam. Zapiszę jako. Nie wiem, czy ja jestem gotowy na coś takiego. Zwiedzamy 0, 3. Chanat Khuzaicki, ale to w żaden sposób oni tutaj nam nie wadzą.
Czemu aż im tak daleko? Dobra, nic, idziemy, trzeba wrócić jednak w jakąś wojnę. Pasowało. Ci już gdzieś tu idą. No to jest to w opór. To jest raczej głupia opcja. No to gnida. Przez z Huzaitami to my szans nie będziemy mieli, jak oni tam wyskoczą armiami nie wiadomo jakimi. Na razie sobie odpuszczę tę decyzję. Dyplomacja. Mamy 32 tysiące. Batnia nie istnieje. Z sułtanatem już bym wolał. Bo z Vlandią. Zobaczymy. Miałem tyle wojska, że to jest jakaś bieda. Zobaczymy, co wymyślą. Tak, także jestem teraz w czerwieni tu. Czy mnie zaraz to nie przyciśnienie? Dobra, ja to sobie zapiszę jakoś tak z dupy. A więc musiałem wydać 40 wpływów i kurde, tak mnie trochę boli.
Follow me!
Bo gdzieś mi te wpływy uciekły.
Dismount! Mount horses! Form a skein!
To żebym za jakiś dziwny rozkaz wydał bez kitu.
Follow me!
Dobra, zobaczymy, jak ta kawaleria moja się tu spisze.
Kill them all!
A to jakieś łucznice są zesłane. Dobra, dobra. Zaraz tu wbijemy. Kurde, trafię. Trochę mi tam. A to miałem tutaj ją. O, ale to Trochę tam zjeżdżam, ja nie wiadomo. Dużo jest łuczników i o, ale mi przesadzili. Lepiej mi Farisa zabił, no nie wierzę to. 8 mi zginęło. Bo to nawet tylu nie udźwignę. Nic, wezmę sobie jakichś takich normalnych, mocniejszych i resztę to wydupczę stąd, bo to jest niepotrzebne są. Członki plemienne. Wystarczy mi to. O, dobra, to co tu mamy? Farysów. Kumalniec. Lód to sobie weźmiemy, no i zobaczymy. Mnie tu rozdupczyli. To jest ktoś, kto będzie jakąś armię tworzył? O, dobra, wpadłem jak w gówno.
Ale naćpany jakiś jest, dobra, poddaj się. Ja to wczytam. To bo to zwiedzamy. 38, dobra, mam nadzieję, że nie wypowiedzą, się nie weźmie z wpływów. Kurde, i gdzieś mi uciekają te wpływy. Dyplomację poprawili, te wpływy gdzieś mi uciekają. Tam lecę w tamtą stronę. By wojnę wypowiedzieli by Vlandii albo Asyrajczykom, to jeszcze, ale nie Khuzaitom, gdzie mają 40 tysięcy jednostek. Ale banda tutaj ich jest. Trzeba ich rozwalić, po 70 to piechotą nie chodzi.
Give 'em hell!
Niech idą, oni 6 nie zrobią. Tam gdzieś się skitrali. No dobra, niech idą i cisną na nich. Kurde, na górce są. Dobra, to tam. Dobra, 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 też się skurczy.
Charge!
Ach, dostał pod żebro. To masz żadną wasal tego nawet.